Dzisiaj bardzo ciężki temat, dlatego że po jednej stronie mamy klienta i oto ten sprzęt Acer Predator Triton siedemset chyba, jakoś tak. Triton? To jest Triton? A z drugiej strony mamy Ergo Hestię, która się wyparła i nie chce naprawić tego sprzętu zgodnie z umową polisy, mówiąc, że ten sprzęt został zalany. Natomiast właściciel uważa, że ten sprzęt nigdy nie był zalany, że jest, no, że był bardzo dbany. Był używany cały czas na podstawce chłodzącej z zewnętrzną klawiaturą i myszką. Czyli sobie tutaj laptop stał z pół metra, metr od użytkownika, a użytkownik sobie tutaj klawiaturą i myszką użytkował. Tak? Dobra, zobaczmy, czy to się włącza teraz. Dobra, sprzęcik się uruchamia, ale problem jest taki, że on nie, nie załącza się do, do systemu, nie wchodzi do systemu. Ten sprzęt został zakupiony dla syna klienta z okazji pójścia do liceum lub coś podo- podobnego. Sprzęt został zakupiony w dużym sklepie, w bardzo duży, dużej sieci sklepów i on normalnie z tą dwuletnią gwarancją tam został zakupiony, ale dodatkowo został ubezpieczony w Ergo Hestii na kolejne lata. Po dwóch latach sprzęt zaczął się zawieszać, pojawiały się blue screeny, po restarcie pojawiało się takie coś, jak tutaj widzimy, czyli No bootable device i sprzęt nie wchodził do systemu. Tutaj użytkownik robił reset BIOSu, ja też sobie zrobiłem reset BIOSu i tutaj nic się nie, nie dzieje, jeszcze nie instalowałem Windowsa, na razie takiego nie robiłem. I ten sprzęt w takim stanie trafił do sklepu, w którym został zakupiony w celu diagnozy. Sklep nie mógł zdiagnozować usterki i dał wstępne koszty naprawy, no pewnie wymiany płyty głównej, coś takiego. No tylko powiedział, że to będzie powyżej tysiąca złotych. I teraz właściciel postanowił, że skorzysta z tej polisy w Ergo Hestii. Wysłał tam ten sprzęt do Ergo Hestii. Ergo Hestia o dziwo dała do prywatnego serwisu, z którym współpracowała. To, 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 to jest dosyć mały serwis, jak popatrzyłem sobie na Google Mapsie. Taki, no dos-, dosyć mały, nie wygląda to jakiś super duży, taki powiedzmy, że który obsługuje ogromne sklepy, tylko taki naprawdę prywatny mały serwisik, który jeszcze ma w nazwie nazwisko właściciela, <laughs> prawie że jednoosobowa działalność. I ten serwis stwierdził po rozebraniu, że sprzęt zo-, został zalany. No i na tej podstawie, wraz z dokumentacją, tutaj widzicie tego serwisu wraz ze zdjęciami, widać, że tam jakieś zalanie jednak jest. Natomiast klient się zarzeka, że absolutnie nie było zalane. Absolutnie, że użytkowane było pół metra, metr od użytkownika cały czas. Więc zaraz się dowiemy, kto tutaj ma rację. Właściciele serwisów teraz pewnie się uśmiechają pod nosem i sobie myślą, no, klientowi coś się może wydawać, a w rzeczywistości może być całkowicie inaczej. Natomiast cała reszta teraz pewnie myśli, że no, Ergo Hestia próbuje tutaj odepchnąć na siłę tą naprawę, tak? No, że nie chce ponieść kosztów. Więc no zobaczmy, zobaczmy. Rozbierzemy to pierwszy raz przy mnie tutaj pod kamerą. Jeszcze tego nie rozbierałem, tylko zrobiłem reset BIOSu w BIOSie. Wejdziemy teraz do BIOSu. To jest hasło do BIOSa. Raz.
Co jest? Zawiesił się, czy co? O, działa, dobra, jeden, dwa. Słuchajcie, i BIOS normalnie pokazuje y, dyski twarde, tak? Pierwszy dysk i drugi dysk twardy, więc troszeczkę dziwne, że pokazuje dyski twarde, a to się wysypało, tak? Więc teraz teoretycznie powinienem zrobić, zainstalować Windowsa. Ale to niby waliło blue screenami. No ogólnie uszkodzony Windows też może zrobić blue screen, później mieć problem z bootowaniem. Ale no, skoro było to zalanie, to rozbierzmy to i zobaczmy, o co tutaj chodzi. Uuu, hu, hu. Zgodnie z tym, co widzieliśmy tutaj w tej dokumentacji, no jest tutaj to zalane. To tutaj jest, jest zalanko. Co to jest? A L C, to jest po prostu chyba od dźwięku. A tutaj też obok jest kontroler pewnie tego dysku w tym miejscu. Tu jest od dźwięku zapewne. A L C. No jakieś tu zalanko jest, rzeczywiście, coś się dzieje. Ok, żeby tutaj mieć tą pewność, że to jest zalanie, to po prostu się bierze palm rest i zobaczymy teraz na palm reście ślady. Mm. To była ostatnia śrubka z tej klawiatury mechanicznej. Fajnie, że to jest przykręcane. Zobaczmy ślady na samej klawiaturze, bo na palmreście nie widzę śladów. To podobno guzik się, się jakoś uszkodził po powrocie z tych serwisów. Zgubili jedną część koszyka, tak? W tym serwisie widać. Bo tego nie było przed wysłaniem do serwisu. Na samym palmreście jako taką nie widzę żadnych zacieków, żadnych śladów. Palmrest jest metalowy, bardzo fajnie. Natomiast tutaj w jednym miejscu widzę, że tutaj jest taki śladzik lekki. W tym miejscu coś jest, jakieś tutaj krople są widoczne. No i chyba tyle z tego, co widzę. Czy no niewiele, niewiele, niewiele z tego zalania. Dobra, skupmy się na tamtym, na tej płycie głównej. Widać, że to jest dziewicze wyciągnięcie tej płyty głównej, nie była nigdy, nigdy wcześniej wyciągana. No z tej strony wygląda elegancko, szczerze mówiąc. Nie widać śladów zalania tutaj na dole. Patrzcie, nic, nic tutaj nie widać, nie? Tak to wygląda pod mikroskopem. Tutaj mamy złącze M dwa i tutaj już jakaś jest plamka, widać jakby tutaj kapnęło coś. Tutaj poszło na nasz kodek dźwiękowy A L C, mocna plama czegoś i dalej tutaj z boku już mamy nasz redriver. Jeden redriver, a tu jest drugi redriver.
Co to jest redriver? Redriver to jest układ pomiędzy naszym dyskiem twardym a mostkiem hybrydowym w naszym wypadku, tak? To jest tutaj pomiędzy. On służy do tego, żeby wzmocnić sygnał, żeby tych błędów było jak najmniej, bo oczywiście nawet te sygnały cyfrowe mają tam w pakiecie. Na zdrowie, Monika. Kod C R C, checksum, który jest sprawdzany, czy nie, nie wyskoczy jakiś błąd. I na przykład tutaj przy tych data line'ach też oczywiście mogą być jakieś błędy przez przesył, jakiś crosstalk, czyli na przykład dwie linie obok siebie mogą ze sobą tam no interferować. Tutaj są oczywiście sygnały różnicowe, tak? Czyli na przykład jedynka tutaj z tej strony idzie w górę, z drugiej strony w dół. Jeśli będzie jakaś interferencja z zewnętrznych źródeł, to będzie na tych dwóch liniach, ale natomiast to się ze sobą zniesie i dalej ten sygnał będzie prawidłowy. No ale mimo wszystko jest stosowany przy tak wysokich prędkościach redriver, aby na pewno nie było żadnych błędów. Może na pewno nie, bo błędy się zdarzają, ale żeby te błędy jak najbardziej zminimalizować i utrzymać tą wysoką prędkość. Dlatego są stosowane tutaj te układy. No i tak, teraz przede wszystkim byśmy chcieli wiedzieć, dla naszej informacji, co to w ogóle było. Bo tu może to był, możecie powiedzieć, że to był topnik, że to ten serwis już nakapał topnikiem i teraz powiem, że to jest topnik. Ale gdy się okaże, że to jest na przykład jakiś, jakaś inna ciecz, kawa, herbata lub cokolwiek, no to będziemy bardziej wiedzieli, że to chyba jednak nasz właściciel to zrobił, właściciel tego sprzętu. Dlatego tutaj zaprosiłem gościa specjalnego, żeby ocenił swoim bardzo,
Czułem.
bardzo czułym nosem. Ten oto specyfik. Każda kobieta ma czuły nos, więc oczywiście to musi być kobieta. Ciekawe.
Ale jesteś pewien, że tutaj to nie jest nic strasznie gorszego niż kawa, herbata?
Ze szczególnym uwzględnieniem wódki.
Cześć wszystkim. Daniel tutaj chciał, żebym e, sprawdziła, co to mogło być.
Namoczyłem to wodą destylowaną, żeby wchłonęło to, bo to jest totalnie zaschnięte, więc te aromaty się wydobędą w połączeniu z wodą. Patrzcie, to się ładnie zebrało. No. I teraz Monika, proszę. No, no weź złap to.
Ale ty jesteś <laughs> dziwne zadania mi dajesz. Na razie czuję tylko alkohol i moje perfumy. Kawa.
Kawa?
Kawa.
Kawcia.
Kawcia. Czyli mama albo tata podbierali laptopa.
Czyli kawcia.
Kawcia.
Smacznej kawusi.
Tak, proszę. O, powąchaj, może ty też poczujesz.
Kawa.
Albo y, chodzi do jakiego liceum, że musi pić kawę. Niestety. Albo rodzice podbierali. Dobra, to ja dziękuję. Spełniłam swoje zadanie. Miłego.
Dobra, więc to była kawusia. Dziękuję Monice za fachową opinię. Dobra, to teraz y, spróbuję to w ogóle przelutować. Wtedy
Anyway, last week.
Spróbuję to przelutować, dlatego że nie mam na stanie takiego układu w swoich płytach na części. Wtedy zanim to uruchomimy, to sobie jeszcze włączymy to pod termowizją. Zobaczymy, czy to któryś układ się nie przegrzewa bez dysków twardych, ale sprawdziłem teraz oporności na tych wszystkich liniach tutaj wokół tych układów, porównałem, są takie same spadki napięć, więc tutaj te układy są teoretycznie dobre, więc albo to, to po prostu się tutaj robiły błędy przez to, że było zalane. Robiły się błędy, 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 aż, aż wysypało Windowsa na dysku twardym. No ale to trzeba i tak przelutować, więc do dzieła. Ok, to już jest polutowane, poczyszczone, jest elegancko, jest elegancko. Natomiast jeszcze chłodzonko tu sobie wyczyszczę, bo jest już zakurzone, zabite kurzem, zasyfiałe, więc zróbmy to. Zobaczmy, co tam dalej się wydarzy. Zobaczmy, czy tutaj się nic nie przegrzewa w tym obwodzie, czyli tutaj mamy ten nasz układ w tym miejscu, tu jest nasz kodek. Kodek będzie się grzał, spokojnie, to normalnie. Dyski twarde nie są podłączone, więc też się te układy nie będą za bardzo grzały, te redrivery. Uwaga, zasilanko. Pyk. Jeszcze się uruchamia, jak widać na razie komputer. Co, coś tu się grzeje? Nie, jest obraz, działa. Ok, co tutaj się grzeje? Tak, nasz kodek się lek lekko grzeje, co jest normalną rzeczą. Tutaj już jest dławik, dławik. Ok, czy nasze te układy redriverów się nie grzeją? Dobra, podłączę teraz dyski twarde. One są w rajdzie, tak? Więc jeśli tutaj któryś dysk no, jest z błędami, tam wywaliło co, co jakąś partycję, jakieś dane, to ten cały RAID nie będzie dobrze działał, więc po prostu no, muszę zainstalować na nowo system, zobaczyć, czy się nie będzie wykrzaczało, czy będzie działało, tak? No bo te dyski wykrywało, nie? Ale zobaczmy. Dobra, zaraz się okaże, czy będę mógł zainstalować Windowsa. Oh yeah, we have it. Uuu, błąd, uuu.
Uuu. Formatowanie nie działa. Hmm. Ani usuwanie. Może muszę roz rozmontować RAIDa i jeszcze raz w BIOSie, nie? Dajcie mi chwilę. W BIOSie nic, nie ma takiego ustawienia jak wyłączenie tego RAIDa i tak dalej. Nic tam za bardzo nie można poszaleć. No, moglibyśmy tu zrobić jakiś advanced mode dla tego BIOSu, ale może zro zrobimy tak, bo cały czas nam wyskakuje ten błąd. Możliwe, że ten dysk twardy tak się wykrzaczył, albo nawet jest uszkodzony przez te błęd, błędy danych wysyłane w tą i z powrotem, zapisu odczytu. Wyciągnę te dyski twarde, na zewnętrznym komputerze je wykasuję, usunę partycję, zobaczymy, czy to ruszy, a jak nie, to spróbujemy po prostu nowy dysk twardy. Hmm. Mhm. Okej, czy coś tam czytało go? Coś tam czyta. Ale bardzo wolno, ten dysk bardzo wolno działa, czyli tutaj <laughs> chyba ten dysk twardy jest uszkodzony. O w mordę, co tu się dzieje? Dysk pracuje pełną parą, ale nie może się nic tutaj otworzyć, żaden program. Trzeba po prostu nowy dysk twardy wsadzić, bo to powinno już się tutaj załączyć, nie? Zresztą może zobaczymy na ten drugi dysk, tak? Może ten jeden padł, bo tylko ten jeden kontroler był zalany. Dobra, dobra, odłączmy to, pyk. Tu ma oznaczenie H D D dwa. To był H D D jeden. Mhm. Dobra, Crystal Disk Info tego dysku mi nie wykrył, to jest mój dysk twardy, natomiast EaseUS wykrył mi ten dysk jako nieprzydzielony, bo wiadomo, w rajdzie pracował. Dobra, to po prostu tutaj usuniemy. Ten dysk H D D numer jeden nie chciał za bardzo tutaj z nami współpracować, więc spróbujemy tylko ten zrobić i wsadzić go do laptopa, zainstalować Windowsa. Utworzymy partycję, zobaczymy, czy ten dysk, dysk działa jeszcze sensownie. Dobra, ten dysk działa, jak widzimy, jest ok. Wsadzamy ten dysk, instalujemy Windows.
Na tym dysku miałem dalej jakieś problemy, w ogóle go nie wykrywało, trzeba było tam poszukać sterownika, gdzieś tam na stronie Samsunga pewnie to znaleźć, załadować, więc wsadziłem swój dysk testowy, go wykryło. Zobaczymy, czy usuwanie danych, bo to jest do przenoszenia danych był dysk, czy to zadziała. Czy no... Tak, działa to chyba, no. Fajnie, okej. Dobra, to na swoim dysku testowym teraz instaluję, czyli tak, kurde, dys dyski się posypały w rajdzie, nie? <laughs> Działa, jest przetestowany, zainstalowałem sterowniki, pochodził sporo czasu, tutaj go trochę pomęczyliśmy, jak słychać jeszcze jest ciepły, a nawet gorący. Problemy są pewne z klawiaturą. Nie no, działa trójka, wcześniej działała słabiej, bo było nawet opisywane, ok. O, E. Może ten <laughs> Edge tak zamula. Nie no, działa klawiatura, spoko. I teraz pięknie trójka działa, bo było napisane w mailu od właściciela, że klawisz numer trzy słabo działa lub nie działa wcale, albo tak przerywa. No teraz, teraz, teraz działa ok, ale słuchajcie, skupmy się na klawiszu numer trzy, dlatego że właściciel lapka opisał, że klawisz numer trzy nie za bardzo działa. I patrzcie, to jest ten klawisz numer trzy i sobie tutaj podniesiemy tą, tego top case'a. Pyk, jesteśmy właśnie tutaj, w tym miejscu, gdzie było te zalanie. Tak się przypadkowo składa właśnie, że tutaj było te zalanie, czyli to się dokładnie pokrywa z klawiszem numer trzy, więc mamy tutaj jasne przesłanie, że to zostało przez klawiaturę zalane. Tam sobie trochę na dół ściekła ta kawka, czyli widać, bo jak wyprułem tą klawiaturę, to chyba gdzieś tutaj na, na dole było to zalanie, czyli po zalaniu zostało ten laptop tak przez przechylony i to, co tam było, to po prostu spłynęło na ten rant. Więc fajnie, bo tutaj na płycie głównej nie było nic widać, tylko w tym jednym miejscu. Ta ciecz spłynęła tutaj, w tym, w ten jeden rancik, w róg tutaj i tam jakoś się udało to wytrzepać. To teraz konkretnie, technicznie, po co są redrivery? Jak już wcześniej wspomniałem, redrivery są między, w tym wypadku między mostkiem hybrydowym a dyskiem twardym i służą do wzmocnienia sygnału, żeby ten sygnał był idealny w miarę możliwości, bo jeśli ten sygnał będzie słabszej jakości, jakiegoś będziemy mieli jittera, jakieś odbicia, niedopasowanie impedancji, inne niepożądane efekty, jak na przykład crosstalk i jeszcze wiele innych, to ten sygnał będzie niezbyt ciekawy, będzie tam się, kurde, no, będzie dużo błędów w tym sygnale, tak? Odbiorca, receiver będzie widział, że C R C się nie zgadza i będzie kazał jeszcze raz wysyłać te same dane, aż wszystko będzie ok. I to nam zwolni bardzo mocno naszą prędkość przesyłu danych. Dlatego chcemy, żeby ten sygnał był w jak najlepszej jakości, wtedy mamy jak największe prędkości. I popatrzcie, o co chodzi. Nasze dyski twarde są w tym miejscu, natomiast mostek hybrydowy jest w tym miejscu, więc tutaj jest odległość około dwudziestu trzech centymetrów, tak? No kawał, kawał drogi.
Widzicie, ten redriver jest tutaj. Ten wzmacniacz jest tutaj, od razu przy dysku twardym. Już wam pokażę dokładnie, jak to wygląda, jakie są problemy. Mamy takie zjawisko jak odbicie sygnału. I aby to zwalczyć, robimy dopasowanie impedancyjne odbiornika i nadajnika, tak? Tutaj mam przykład. Te zielone tutaj to jest nasza płytka P C B. Ta płytka P C B ma swoją określoną przez nas, przez projektanta impedancję. Tutaj w tym wypadku jest pięćdziesiąt ohmów. Nie mylić z rezystancją. Rezystancja jest coś innego, impedancja to jest coś innego. Tutaj mamy impedancję. Impedancja jest określana poprzez sam materiał, z jakiego P C B jest stworzone, grubość tej, tego izolatora, ilość miedzi i tak dalej. I to właśnie określa nam impedancję. I tak to jest skonstruowane. I tu mamy tą impedancję pięćdziesiąt ohmów. I patrzcie, tutaj mamy nadajnik w tym, w tym miejscu. Jego wyjście ma również impedancję pięćdziesiąt ohmów. I odbiornik byśmy chcieli, żeby to było pięćdziesiąt ohmów. Będę teraz wysyłał jednego bita na odległość jeden przecinek dwa nanosekundy. I to właśnie nam odpowiada około dwudziestu trzech czterech centymetrom. Ta? Ta jeden przecinek dwa nanosekundy to jest właśnie taka odległość, jaką przebywa sygnał elektryczny. W takim czasie taką odległość. Dobra, patrzcie, tutaj mamy nadajnik, a tutaj mamy odbiornik w tym miejscu. Tu sobie to przeliczymy, wszystko się zgadza, wysyłamy jednego bita, patrzcie, rośnie do jednego wolta, bo tak sobie ustawiłem, spada i tutaj jest taka, taka przerwa, yy, kiedy tutaj to dochodzi, tak? Czyli wysyłanie, to czekamy, aż przejdzie i tu jest odbiornik. Widzicie, wszystko wygląda elegancko, gdy nasze impedancje się zgadzają. Nadajnik pięćdziesiąt ohmów, P C B pięćdziesiąt ohmów, odbiornik pięćdziesiąt ohmów. No ale jeśli tutaj, kurde, nam się coś nie zgadza, na przykład nie mamy tego redrivera i nie mamy zbyt dobrego dopasowania impedancyjnego, czyli na przykład nasz odbiornik ma teraz sto ohmów. Co się wydarzy, gdy nasz odbiornik będzie miał impedancję sto ohmów i nie będziemy mieli już dopasowania impedancyjnego? Jak sądzicie, co będzie? sto ohmów. Tutaj wystąpi odbicie. Pyk. Idzie ładnie na, na, na nadajniku, odbiornik. O, dostał już, widzicie co dostał? Dostał dużo więcej voltów. I tu się wróciło odbicie. W tym miejscu mamy odbicie dodatnie. Prawie pół volta wskoczyło. Tu jest jeden volt, pół volta odbicia. Natomiast sam odbiornik dostał nie jednego volta, dostał więcej. Pamiętajcie, są, co to są pary różnicowe, tak? Jeśli chodzi o, o przesyłanie P C I Express, SATA, tutaj mamy pary różnicowe. Czyli ten sam efekt wystąpi na parze dodatniej, parze ujemnej. A co, to, co będzie, jeśli be-, zrobimy tutaj mniejszą impedancję niż ma nadajnik i P C B, czyli zróbmy tutaj dziesięć ohmów. Również będziemy mieli odbicie, z tym wyjątkiem, że tak, tu jest mało na odbiorniku. Mamy odbicie, ale ujemne. Mamy odbicie ujemne, więc tutaj widzicie, jak ważne jest dopasowanie impedancji.
Jest ważne. Dlatego są te właśnie rezystorki przy każdych układach. Bo zastanawiacie się, cholera jasna, po co te rezystory? One korodują i nam, kurde, tutaj brakuje sygnału, bo te cholerne rezystorki wsadzili. No i właśnie, gdyby nie te rezystorki, byśmy mieli takie efekty jak odbicie sygnałów i te odbicie sygnałów, no już na przykład te dodatnie, to już powoduje nam, wchodzi nam, kurde, sygnał dodatni tam ze dwa razy, nie? Bo słuchajcie, bo to się odbija, może się odbić kilka razy, nie? Odbija się od odbiornika do nadajnika i od nadajnika do odbiornika. I tak sobie tam się odbija to kilka razy, bo to może to się odbijać. Więc tu są takie różne śmieszne, niespodziewane efekty. I ten również Redriver ma w sobie wbudowany moduł dopasowania impedancyjnego, żeby to wszystko się zgadzało, nie było takich efektów, jitterów, crosstalków i różnych rzeczy. Dobra, okej, co dodać do samego tutaj uszkodzenia? No jakaś kawusia się wylała i to chyba tutaj, no... Klient, klient to chyba wylał. Nie podejrzewam żadnej manipulacji ze strony ubezpieczyciela, że no dobra, chlust, chlustniemy sobie kawką, no bo jednak ten, te, te problemy się robiły już, już u klienta, ten dysk zaczął wariować. Widać, że ten dysk zaczął wariować, bo linie danych dostawały jakiś zwar przez tą ciecz i tutaj było bardzo dużo różnych błędów i dyski pracowały w rajdzie. Z doświadczenia już niestety trochę wiem, że dyski pracujące w rajdzie w laptopach zaczynają się troszeczkę psuć. Jak widzimy tutaj, gdy jeszcze mamy problemy z zewnętrzną ingerencją sygnałów, które tutaj są wymieniane, odczyt i zapis na tym dysku coś tam poprzestawiało, poprzestawiało i te dyski się po prostu zepsuły. Tak to wygląda, bo tutaj dalej na moim dysku wszystko śmiga elegancko, więc wymiana dysku, przeczyszczenie, przelutowanie i wszystko śmiga. Tak naprawdę pewnie po samym wymianie dysków twardych to by ładnie śmigało. No to tyle. A jeszcze muszę wam się pochwalić komputerem od Komputronika. Miłosz, jak komputer?
Kurwa Daniel, ale zajebisty kurwa komputer. Kurwa, a jakie biurko zajebiste, pana to. Prawie jak nowy. <laughs> Dziękuję Komputroniki, dziękuję Elzap. To jest najpiękniejszy prezent na święta, jaki kiedykolwiek w życiu dostałem.
No i cały ten wypad do Komputronika, upgrade komputera, na którym teraz pracuje Miłosz, macie w komentarzu przypiętym tutaj pod filmem. Wchodzicie, zobaczcie sobie, co tam się działo, jak pojechałem i poznałem chłopaków, jak tam działają, jak tam sobie radzą. I teraz na święta macie promocje bardzo ciekawe w Komputroniku oczywiście, na komputery, laptopy, pecety, konsole, sprzęt R T V, A G D. Wchodźcie tam pod te święta idealnie. Jeśli potrzebujecie podzespołów elektronicznych, to oczywiście T M E, tam kupujemy stoły warsztatowe, meble i fotele biurowe, Elzap. A jeśli chcecie naprawić laptopa, przede wszystkim laptopa, komputer, konsolę, peceta, to formularz zgłoszenia jest w opisie pod każdym filmem. Tam się zgłaszacie, wysyłacie, część trafia do mnie na film do naprawy. A jeśli wam się podoba ta oto bluza, to również w komentarzu przypiętym link do tej bluzy. To się trzymajcie, do następnego, cześć!